Witam szanownych byków. <laughs> Haha, teraz tak będziemy zaczynać. Przez chwilę, bo jest przerąbany na YouTubie, wiadomo, o co chodzi, kto wie, ten wie. Słuchajcie, byki, dzisiaj jest sprawa konkretna. Jedną z tych spraw jest personalna sprawa dla mnie oczywiście. Zaraz wam o tym przewinę, o tym, że Sentino i Nitro próbują straszyć mnie jakimiś sicarios za 20 tysięcy złotych. Ale o tym zaraz, byki. Kolejna sprawa jest następująca. Kolejny byk jest wkurwiony tym, co się tutaj dzieje, byki. Kolejny byk ma już tego dość i po prostu wysłał mi filmik, stagował mnie na Instagramie. Jest to, kurwa, niezły wariat z Sosnowca, stary git zresztą. Już ma dość tego wszystkiego. Zaraz wam pokażę, o co chodzi, byki.
Kurwa, powiem wam tak, krótko i zwięźle na temat, bo zaczynacie mnie już wkurwiać, irytować. Skurwysyny z lewych kąt. Powiem krótko i na temat, kurwa. Mam się streszczać, to się streszczam, kurwa. Tak, Żurom, kurwa. Nie pamiętasz, jak pod celą żeś, kurwa, siedział i pałę, kurwa, lizał? Taki jesteś wyszczekany, kurwa, kundlu? Ty, kurwa, psie pierdolony? Kurwa. Jareczek, kurwa, ci dobrze ruchał, kurwa. Trzeba jest na ciebie białko, zaraz wszystko będzie udostępnione, kurwa. A ty, Najman pedale, co ty, kurwa, sobie myślisz, śmieciu pierdolony? Kurwa, że będziesz konfidentów pierdolonych promował, śmieciu.
Jak widzicie, byki, ten git też ma dość Żuroma, Najmana i tym podobnych rzezimieszków, którzy po prostu zgrywają egangusów do samego spodu i jawnie tańczą pingwina na Instagramach, na internetach i mianowali sami siebie naczelnymi egitami Rzeczpospolitej, co wiadomo jest zwykłą bajdą. Opowiem wam, byki, także o tak zwanej gangsterskiej Narni, ale to dopiero będzie opowiedziane, jak będę gadał o Sentino i Nitro i mojej całej sytuacji z nimi. Sprawa Żuroma i Najmana jest prosta. Wszyscy na nich plują, oni mówią, że to deszcz, ale to jest złoty deszcz. To jest deszcz, różowy deszcz Pink Gangu, szczamy na nich. Ale nie o tym miałem gadać. Słuchajcie, Kazik zrobił disa na Żuroma. Żurom do tej pory nawet o tym się nie wypowiedział, nie mówiąc już nawet o nagrywaniu disu na Kazika. Czyli zesrał się. Jednym słowem, Kazik wygrał. Ale słuchajcie, i za to Kazik dostaje z powrotem kartę Gita. Wyślemy ci ją z wiewiórem i z szakalem niebawem, bo na razie mamy trochę ważniejsze rzeczy, które musimy ogarnąć, a mianowicie walkę Sicarios Sentina. Szkoda już mi tracić czas na Żuroma i Najmana, bo nie są naprawdę tego warci. Zajmiemy się teraz sprawą Sentino i Nitro, ponieważ Nitro miał czelność, żeby z fake konta, potem zresztą się wysprzęglił, że to on pisał, Z fake konta grozić mi za to, że im pojechałem i że za to, że mówię prawdę o ich ciuchach, które kurwa są robione w Chinach, a metki są przeszywane kurwa w Polsce. Także słuchajcie, wkleję wam tutaj dwa screeny, żebyście zobaczyli, o co chodzi. No jak widzicie, byki, śmieszne, no straszą mnie prokuraturą, straszą mnie kurwa Sicario za 20 tysięcy złotych. Kurwa, no beka, śmiech na sali, byki. Śmiech kurwa na sali, bo nie wiedzą, że Pink Gang jest w chuj groźniejszy od Sicarios, ale chuj z tym. Mniejsza o to, byki. Te ciuchy są robione w Chinach, wysyłane do Polski, gdzie metki zamawiane są też, metki są osobno zamawiane, ciuchy są osobno zamawiane, ale i tak idą z Chin. Także to by było na tyle w kwestii premium ciuchów kurwa Sicario, tak? Ale słuchajcie, jeżeli chodzi o te ataki na mnie i groźby, chuja mogą mi zrobić, jeżeli chodzi o prokuraturę, tak? Ale samo to, że nią straszą, widać, że to są dwie pizdy, kurwa, które nigdy w życiu nie mieli nic wspólnego z gangsterką. Sentino nawet nie ma hajsu, żeby w restauracjach za siebie płacić. Chłopaki muszą za niego płacić, kurwa. Przyjdzie, nażre się za darmo, nachla się za darmo i potem ci powie, że ma dwie dychy w kieszeni, kurwa, i kto zapłaci. I się na wszystkich patrzy. Byki, wszystkie historie Sentina są tak niewiarygodne <laughs> i tak prawdziwe, jak wszystkie rzeczy, które widzieliście w Szybkich i Wściekłych najnowszych. Gdzie, przypominam, są samochody, kurwa, latające w kosmosie. Także, no niestety, byki, Sentino stworzył ten świat. Ten świat e-gangsterki, który próbuje wciągnąć was wszystkich. Ale żeby powiedzieć wam mniej więcej, jak tam się wchodzi w ten świat, mogę się wyprodukować i wam to wytłumaczyć. Także słuchajcie, byki, żeby wejść w świat e-gangsterki Sentina, jak ja to nazywam, gangsterski świat Narni, musicie najpierw wejść do gadów do kantyny, potem przejść przez szafę i znajdziecie się w krainie e-gangusów płynącej miodem i spermą kota, gdzie grasuje właśnie Sentino i jego cały gang razem z Nitrem. Także w tej oto krainie największa pizda może uważać się za gangstera. Niestety ta kraina istnieje tylko w głowie Sentina, byki. Także niestety nie jest to prawdziwa kraina. Niestety żaden z nas nie może tam wejść i nie może przeżyć historii, które opowiada tak dzielnie, tak prawilnie Sentino, byki. Także tutaj nie będę przedłużał tego filmu.
Ale jest wielu byków, którzy naprawdę nie mogą już wytrzymać tego, co odpierdala Sentino i jego tańca pingwina. Dlatego podejrzewam, że w najbliższym czasie posypie się wielka ilość bażantów na łeb tych oto właśnie rzezimieszków, e-gangsterów, celebrytów, patocelebrytów i tym podobnych pingwinów. Także byki, żegnam się z wami na dzisiaj. To by było na tyle na dzień dzisiejszy, byki. Zawsze pod sprzętem, byki. Kto wie, ten wie. Byk bykowi bykiem, byki. I abodisi wariaty. Elo!